Walka wieczoru w Gdańsku, Saleta, Gołota, twój typ?
Zobaczymy, jak panowie są, w jakiej są formie w ogóle w takim wieku. No ja, ja myślę, że już w takim wieku nie będę walczył, no bo jednak już też tych kontuzji trochę było. Boks to nie jest sport, powiedzmy, dla jakichś tam mało kontuzyjny, czy wiadomo, że to przez, że ten jednak organizm się zużywa pod wpływem takiego intensywnego treningu. Głowa również od przyjmowania ciosów nie robi się mocniejsza, a coraz słabsza, więc zobaczymy, co tym panom zostało jeszcze w takim wieku. No ja myślę, że będą chcieli się pożegnać z kibicami, bo z tego co wiem, to chyba mają być ich ostatnie walki. Jednego tak, drugiego być może nie. Także no zobaczymy, ale na pewno będą chcieli się pożegnać z kibicami jakąś fajną walką i przygotują się jak najlepiej do niej, no i, i pokażą dobre widowisko, no bo to o to wszystkim chodzi.
A kto wydaje ci się, że wygra?
No ja myślę, że tutaj minimalnym takim faworytem jednak jest Andrzej Gołota, no bo, bo pomimo tego, że miał tych troszeczkę ciężkich walk, to jednak, e, jednak miał więcej doświadczenia takiego z walk z dobrymi, z bardzo dobrymi zawodnikami, z czołówką wagi ciężkiej jeszcze w latach dziewięćdziesiątych. Praktycznie dwa razy powinien być mistrzem świata, no jednak nie było mu dane. No i myślę, że on tutaj jest takim minimalnym faworytem tej walki, chociaż y, Przemek na pewno bardzo mocno trenuje do tej walki, wysoko postawi poprzeczkę, tak więc y, ring zweryfikuje wszystko, no co tym panom jeszcze zostało w takim wieku.